Czemu nie zrobicie?
Szanowni Państwo, Pani Lewicka, ja Pani i Pani kolegom proponuję podać się do dymisji i pójść w ślady kolegi Petery, a więc na początku.
Panie radny Zalewski,
Proszę Państwa, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj.
panie radny Zalewski, bardzo proszę nie zaczynać swoich wypowiedzi od pani radnej Lewickiej. Ja już panu kiedyś mówiłam.
Dlaczego? A dlaczego? Mam do tego prawo, a po pierwsze mam do tego prawo, po drugie, proszę Państwa, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, żeby poprzeć inicjatywę budowy żłobka, który jest w naszej gminie bardzo potrzebny. Z wypowiedzi Pani, czy tam Pani Lewickiej wynika, że Państwo są przeciwni. Państwo dzisiaj zagłosują przeciwnie co do tego wniosku. To zobaczymy, jak Pani zagłosuje, dobrze? To się dzisiaj okaże. Mam nadzieję, że pozytywnie. Mam nadzieję, że się mylę i Pani zagłosuje pozytywnie z Pani kolegami. Mamy dofinansowanie 396 tysięcy, dokładamy kwotę, finalizujemy inwestycje, inwestycje mamy. Wracając do Pani Garwackiej z Komisji Rewizyjnej. Pani Garwacka, ulica Pocztowa, na ulicy Pocztowej zostawiliśmy 2 miliony złotych. Jak najbardziej jestem za tą ulicą. Zostawiliśmy kwotę 2 miliony złotych, ale przenieśliśmy także kwotę na szkołę w Liszynie, 500 tysięcy złotych, za którą także pani, pani koleżanka i koledzy głosowali przeciwnie, bo jesteśmy radnymi całej gminy, a nie tylko tak jak pani mówi, że tylko w swojej miejscowości. Przeznaczyliśmy także z oczyszczalni, na której zostawiliśmy 1 milion złotych, już tego już pani nie dodała, bo widocznie może z ekonomii pani, może nie miała pani ekonomii, może tak. Zostawiliśmy 1 milion złotych na oczyszczalnię, natomiast przeznaczyliśmy kwotę w Święcieńcu na termomodernizację szkoły w Liszynie. Powtarzam, bo jesteśmy radnymi całej gminy, nie tylko jednej miejscowości. A więc także przeznaczyliśmy kwotę na ulicę w Nowym Gulczewie. Też chcieliśmy to zrobić, ale pani i pani koledzy zagłosowali przeciwnie. Proszę Państwa, Pani Lewicka, dokładnie, dziękuję za Pani podpowiedzi, Pani Lewicka. Jeszcze Pani przypomnę, że dzięki Pani i Pani kolegom nie mamy komunikacji. Proszę Państwa, gdyby Państwo zagłosowali dofinansowanie w kwocie 80 tysięcy złotych, nie mielibyśmy problemu z autobusami. A co mamy dzisiaj? Autobusy, mamy komunikację zastępczą, którą w ostatniej chwili udało się załatwić, ale gdyby Państwo za tą kwotę 80 tysięcy poparli, to nie byłoby problemu z autobusami. Co Pani zrobiła? Pani Lewicka z Pani znajomymi?
Byłby, bo panu wójtowi i tak brakowało.
Pani Przewodnicząca, proszę się nie kompromitować i proszę, bo to jest Państwa wina, że nie mamy autobusu, bo Państwo i Pani Lewicka na czele zagłosowali Państwo przeciwko dopłacie, dlatego nie mamy autobusu. A dzisiaj widzę, że Państwo zagłosują przeciwko nowemu żłobkowi, na który dostaliśmy dotację 396 tysięcy, którą możemy stracić.
Żłobkowi. Tak, panie Zalewski.
I bardzo...
Według pana tak to wygląda.
No zobaczymy, okaże się, okaże się, okaże się.
Według pana. No.